Hejka kochani! ParisStarChannel wita Was bardzo serdecznie w kolejnym i przypuszczalnie totalnie zakręconym odcinku. Kochani, o co chodzi? O co chodzi? Mamy kwiecień. A kwiecień to taki miesiąc, w którym robimy sobie żarty prima aprilisowe i różne inne takie dziwne rzeczy. Postanowiłem więc w takim razie stworzyć specjalny odcinek, w którym to też sobie zrobię pewien dowcip <laughs> kosmetyczny. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Ogólnie do tematu. Kochani, już jakiś czas temu było to dosyć wiralowe na TikToku. Słuchajcie, produkt do powiększania ust w błyszczyku od firmy DEROL. DEROL Lip Plumper. Jak widać, nowiuśkie, wszystko pięknie zapakowane. Dlatego też, kochani, <laughs> postanowiłem w takim razie zweryfikować rzeczywistość TikTokową i sobie powiększyć usta. Bez powodu. <laughs> Więc tak, kochani, zabieramy się do tematu. Jeśli to jest coś, co Was interesuje, jeśli przypuszczalnie chcielibyście się pochichrać ze mną na kanale, w związku z tym, że mamy kwiecień i mamy prima aprilisowe żarciki, to w takim razie serdecznie zapraszam do oglądania, do podłączenia się do mojego kanału, na którym celebrujemy to, że jesteśmy różni. Różnorodność sprawia, że jesteśmy inni, piękni i wyjątkowi. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Dzisiejszą gwiazdą będzie DEROL ze swoimi lip plumping produktami. Powiększamy sobie usta. Jaki będzie efekt? Zobaczymy już za chwilę na pomoc. No dobrze, kochani, a więc jesteśmy z powrotem i jestem gotowy po prostu się, że tak powiem, dowcipnąć. <laughs> Jestem przygotowany sobie zrobić taki dowcip, prawda? Takie małe ahaha, takie a małe ahihi. Ja nie wiem, czy będzie nam do śmiechu, czy się pochichamy, pochichotamy, czy będzie mi raczej do płaczu, gdyż ten produkt wydaje się z lekka niebezpieczny. <laughs> Słuchajcie, no takie uroki kanału ze względu na to, co no, wygląda na to, że jest to produkt powiększający usta poprzez podrażnienie.
Dlaczego chciałbym sobie dobrowolnie podrażnić usta i powiększyć? Nie wiem, kochani, ja sam osobiście uważam, że piękno wychodzi z wewnątrz, a nie na zewnątrz. Ja osobiście nie mam potrzeby powiększania ust i sam osobiście nie za bardzo rozumiem, dlaczego ludzie powiększają swoje usta. Oczywiście, jeśli ktoś jest szczęśliwszy z powiększonymi ustami, ja w to nie ingeruję, cieszę się szczęściem takiej osoby, ale sam osobiście uważam, w mojej opinii, że piękno wychodzi z wewnątrz, a nie z powiększonych ust. Niemniej jednak, jak już wspomniałem, pochichramy się razem, ponieważ mamy kwiecień, mamy Prima Aprilisowy odcinek specjalny, czemu nie? I w takim razie, słuchajcie, mam dwa przygotowane dla Was wideo od TikToka, z TikToka, w którym to zweryfikowani użytkownicy, czyli tacy, którzy mają dużo followersów, mają dużo ludzi, którzy ich obserwują, no to myślę sobie, że jest to na tyle wiarygodne źródło, ażeby sprawdzić ten produkt, prawda? Ze względu na to, iż jeśli ma się dużo tych followersów, no to jest też ciąży jakby taka pewna odpowiedzialność na ramionach tych użytkowników zweryfikowanych z TikToka, że jednak cokolwiek powiedzą, no to wiadomo, no nie może nam zrobić krzywdę. Czy co? Czy ja wariuję, czy mi się coś wydaje? No, uważam, że osoby, które są zweryfikowane i nie mówią nic negatywnego na temat produktów, które testują, no to chyba w jakiś sposób te produkty im się sprawdziły. Dlatego też no, postanowiłem również zobaczyć, jak to wygląda i ogólnie zweryfikować wiarygodność TikTokową. W świecie TikToka i w świecie beauty wiarygodność, no tak wisi <laughs> trochę na ostatnim włosku. Ja osobiście powiem Wam szczerze, lubię TikToka, ale lubię tematykę rozrywkową, żarty, dowcipy, lubię tematykę, która dotyczy ludzkich talentów najróżniejszych, wokalnych, tanecznych. Takie ogólnie lubię tematy. Lubię też tematy podróżne, gdzie przenosi mnie TikTok na chwileczkę w najpiękniejsze miejsca na świecie. Jeśli chodzi o TikToka w tematyce beauty, to ja tak może później, może za godzinę, może za dwie, nigdy. <laughs> No ale dobrze, po prostu wyszło tak, że podczas scrollowania wskoczyło mi wideo na temat tego produktu od tej zweryfikowanej użytkowniczki, no i potem zacząłem szukać, spotkałem jeszcze jedną, drugą zweryfikowaną użytkowniczkę, która też nic złego nie powiedziała na ten produkt, no to powiedziałem, no to Dobra, no, może się pochichramy, kupię, może się pochichramy. Więc w takim razie, kochani, teraz wchodzimy w tego TikToka i obejrzymy sobie te obydwa wideo. Słuchajcie, pierwszy użytkownik to użytkowniczka Glamzilla. Dosyć ma dużo followersów, więc jak najbardziej zweryfikowany użytkownik. Zobaczmy, co ma do powiedzenia na temat tego niezwykle intrygującego produktu. Lecimy.
This is Amazon's best-selling lip plumper. Let's put it to the test. It's by a brand called DEROL. It's a day and night double effect lip plumper. So I'm guessing this one is the day. Let's try it out. It's like a little pill, which is cute. I'm going to test this out on only one side of my lip. And I'll check in with you. Lip plumpers are actually lip irritants. Isn't that funny that we put irritants on our whatever. I feel nothing right now. It's been like 30 seconds. It's been about a minute and it's starting to burn and starting to sting. It's been 2 minutes and I'm starting to see a little bit of a lip action right here, and the color is getting a lot more red. 5 minutes in, here are the results. What do you think about this Amazon lip plumper? Did it work? Let me know below. Would you buy this? What's the tea?
No dobra, okej, słuchajcie, no. <laughs> Są usta, są przepiękne, namiętne, gigantyczne glonojady. Coś się zadziało z tym produktem, chociaż jestem zaskoczony, gdyż ta użytkowniczka Glamzilla użyła produktu na noc, <laughs> na swoje usta, a nie na dzień. No ale okej, spoko, może się czepia, może to są szczegóły. I teraz w takim razie przejdźmy do drugiego wideo i drugie wideo też jest zaproponowane przez zweryfikowaną użytkowniczkę, która też ma mnóstwo followersów, a ta użytkowniczka to CC Clark. Lecimy w takim razie z tematem i oglądamy sobie to wideo.
Amazon's #1 top selling lip plumper. It's pretty affordable.
Okay, I'm excited. I've just got out the shower. You know, like when your skin is fresh and raw, and I want my lips to be plumped before I put my makeup on so we can really see the true results. ASMR. So the brand is called DEROL. It doesn't actually say what one's the oil or the plumper. I'm going to guess that this one is the plumper. Let's do it. Okay, let's go. Ooh. I can feel the tingle, guys. Ah! Whoa, this is really working, unless it's just the fact that my lips are on fire and I'm going like, And before anyone comments, I don't have any lip fillers left in my lips. I had them done years ago, so they've gone back to their natural shape now. Guys, whoa, are you seeing this? They just keep swelling and I love it. I love the feeling too. 10 out of 10.
O kurczę, no dobra, okej, to mamy to zrobione. Słuchajcie, ocena 10 na 10 i nie ma żadnej przestrogi, <laughs> żeby uciekać od tego produktu. Chyba nie będzie tak źle. <laughs> Nie będzie tak chyba źle. Więc w takim razie, kochani, to tyle, jeśli chodzi o wstęp. No a teraz zwiększymy sobie usta. Pora odpakować ten produkt i zobaczyć, co w trawie piszczy. Dobrze, kochani, a więc produkt już jest, jak widać, odpakowany i jesteśmy gotowi do zabawy. I słuchajcie, no jestem troszeczkę tutaj właśnie rozdarty ze względu na to, iż mamy część jakby dzienną, która jest żółta i część jakby nocną, czyli jest przeźroczysta. I tutaj na pudełku jest jakby, że jeden to jest Lip Care, a jeden jest Lip Maximizer. No i myślę sobie, że w takim razie no ten Lip Maximizer to chyba będzie ta część żółta, no bo nikt by nie chciał sobie zmaksimazerować ust w nocy, prawda? W związku z czym, no nie wiem jak działają te oba produkty, w związku z czym część żółtą nałożę sobie tutaj na tę część ust, a z kolei część przeźroczystą na drugą stronę. No i zobaczymy w takim razie, jak to będzie działać, czy to w ogóle działa, czy to jest po prostu jakiś bubel, bo ja osobiście, jeśli chodzi o trendy TikTokowe w tematyce beauty, to ja po prostu nie wierzę. Ja po prostu nie wierzę i sam osobiście uważam i polecam, ażeby jednak wszystko to, co widzi się na YouTubie w tematyce beauty, żeby traktować z ogromną dozą zdrowego rozsądku, żeby nie wpaść w ten taki właśnie wir tych wiralowych produktów. Wiadomo, jest to trudne, ale myślę sobie, że się może udać. Ale dobra, słuchajcie, dygresję za dygresją, jak zawsze, bla, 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 a tutaj test. Słuchajcie, mamy te derole, które <laughs> wyglądają.
Który te Derole normalnie wyglądają jak czopki. Nie mogę, no. Mamy taki żółty czopek i przeźroczysty czopek, więc DEROL czopek żółty chyba jest na dzień i zostanie użyty tutaj po tej stronie, a z kolei DEROL czopek nocny na drugiej stronie. Zobaczymy w takim razie, jak to działa i czy to w ogóle działa, prawda? Czy ktoś znowu z TikToka, jakiś użytkownik nie zrobił mnie w babukę? <laughs> Dobra, kochani, dobra, dosyć tych wygłupów. Chociaż im więcej się pochichracie, tym wasze, gdyż jest to rzeczywiście odcinek prima aprilisowy, żartownisiowy do pochichrania się. Dobrze, biorę w takim razie ten żółty DEROL, ten czopek i co? No i zabieramy się w takim razie do aplikacji i zobaczymy, jak to będzie działać. Ok. Dobra. I to? A jakiś bubel, słuchajcie, więcej nałożę, jakiś bubel. A. Wiedziałem, że to będzie. Okej. Myślę, że... No już teraz to już naprawdę to już chyba przesadza. Ale jest okej, dobra. Nic nie czuję. Nic nie czuję. W takim razie <laughs> wiedziałem. Teraz nałożę tę drugą stronę. Okej. Mamy to, mamy to, mamy to. Czekajcie, czekajcie, coś się dzieje. Czekajcie. Ojej, coś się dzieje. Coś się dzieje. O. Coś się dzieje. Coś się dzieje, coś się dzieje, coś... To jest takie, jakby to... Okej. To jest takie rośnie. Jakby to opisać, słuchajcie? Jakby... Nie mogę, nie. Jakby ktoś wam normalnie jakiś chili podpalił w ustach. Okej. Rośnie, rośnie. Dobra, rośnie. Słuchajcie, rośnie ten efekt. Rośnie. <laughs> Jakie to... Aha! O!
Nie mogę. O kurczę. No dobra, dobra kochani, rośnie ten efekt. O, dobra, pali, piecze, piecze, pali. O, może to nie był za dobry pomysł, słuchajcie. Może to nie był, a czy w ogóle, ciekawe, czy to ma w ogóle jakiś smak? A! O nie! To, o jest! To nie ma... To nie ma smaku! To nie ma smaku, ale o no! Teraz piece mi w język! O ludzie, nie mogę normalnie, piece mnie po prostu wszędzie teraz. Nie mogę mówić, ała! Nie mogę mówić normalnie, bo teraz słuchajcie, co się dzieje, no. Piece mnie w usta. Piece mnie w usta i piece mnie troszeczkę w język. A! Nie mogę, ale słuchajcie, słuchajcie, tak w ogóle, tak na serio, coś się dzieje na tych ustach, zobaczcie, zobaczcie z profilu, zobaczcie, jak mi się normalnie usta wyginają. To jest sok. <laughs> To jest sok. O jacie, normalnie. Dobra, kochani, słuchajcie. Dla pełnego efektu tego Lip Maximizera tutaj, z tego Derola, trzeba poczekać <laughs> mniej więcej. Mniej więcej tak jest jakieś 10-15 minut. Więc kochani, poczekajcie. Ja poczekam, aż mi się tutaj trochę zadziała, <laughs> mi trochę to ochłonie i zaraz do was wracam z tym prima aprilisowym odcinkiem. Nie mogę. Hejka kochani! Czy wy na to jesteście gotowi? Czy wy na to <laughs> jesteście gotowi? Bo ja sam nie wiem, czy ja byłem gotowy na coś takiego. <laughs> Słuchajcie, ale mamy... <laughs> Ja się cały czas chichram, bo jak ja się patrzę, to ja po prostu nie mogę uwierzyć w to, na co ja się patrzę. Ale okej, słuchajcie, jesteście gotowi na niewielki reveal? Lecimy, uwaga. Ta, tara, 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 tara.
O ludzie, co tu się wydarzyło? Ja nigdy w życiu nie miałem takich... <laughs> Ja w życiu nie miałem takich ust normalnie jak nie wiem co. Tutaj się powiększyło, bo słuchajcie, co się wydarzyło? Na tę stronę użyłem tego żółtego, który jest przypuszczalnie Lip Maximizer, a na drugą stronę użyłem tego przeźroczystego, który jest raczej Lip Care, czyli na noc. Bo jak tu się patrzy, mamy tutaj wersję dzienną i wersję nocną. No i rzeczywiście ta wersja dzienna, czyli przypuszczalnie Lip Maximizer, rzeczywiście no zmaksymajzerował mi te usta, zmieniając mnie w lekkiego glona. <laughs> Poparzenie na języku szybciej zeszło, zdecydowanie, no ale tutaj, kochani, naprawdę cały czas czuje się takie poparzenie, takie pieprzne poparzenie ust, podrażnienie niemalże, no ale powiększenie. Zresztą, kochani, teraz możecie sobie zobaczyć porównanie przed i po, zarówno jeśli chodzi o zdjęcia, jak i wideo, tak więc sami możecie sobie porównać, no, że coś się jednak wydarzyło. Tutaj była strona z Lip Maximizerem, tutaj była strona z Lip Care'em. No a jak się zbliżę, szczególnie powiem Wam szczerze, że największy rezultat tu widzę w tym dolnym tutaj, w tej części. Tu się najbardziej się spuchło się. <laughs> Tu mu się najbardziej spuchło się, no i tu jeszcze tak. Kurczę, <laughs> powiem wam szczerze, że jestem w lekkim szoku. Myślałem, że się pochichramy, pochichramy, ale rezultatów nie będzie. A tu jednak, no są. Są rezultaty. Niemniej jednak, kochani, osobiście uważam, że jest to produkt niebezpieczny. Jest to naprawdę, uważam, <laughs> produkt niebezpieczny. Dlatego też, kochani, jeśli o mnie chodzi i o ten produkt, i moją recenzję, bo jakby nie było, jest to jednak recenzja, ParisStarChannel daje czerwone światło. Słuchajcie, jestem w stanie potwierdzić, że Lip Maximizer na pewno powiększa mi usta, no ale nie uważam, że jest to produkt bezpieczny. Kto wie, jak się to może skończyć. Dlatego jest to jak najbardziej normalne, że ParisStarChannel daje czerwone światło. Jeśli chcecie komuś zrobić dowcip i się pochichrać, z czego ta ofiara może niekoniecznie może jej być do śmiechu, No to słuchajcie, DEROL Lip Plumper, Lip Maximizer, ten żółty, to jest to. To jest idealny dowcip taki, gdzie ktoś się śmieje, a inna osoba to tak niekoniecznie, ofiara może niekoniecznie, ale dobrze. Kochani, słuchajcie, no dzisiaj odcinek zdecydowanie ma charakter wesoły, prima aprilisowy, śmiejemy się, chichramy. Taki mój prezent, odcinek specjalny ode mnie dla Was. Kochani, ten odcinek dobiegł końca. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, za podłączenie się do mojego kanału, na którym celebrujemy różnorodność oraz to, że każdy jest inny, a tym samym wyjątkowy. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, buźka. Mua. Pa, pa! <laughs>